Ej, na rondzie prosto, czy jak, czy gdzie?
Na rondzie drugi zjazd, tak, prosto.
Czyli to może na prawy zjedźmy.
No, to dawaj na prawy, no.
Tak jest wygodniej chyba.
No tak, no w sumie to bez różnicy.
O, fajne rondo, takie...
Takie przyjazne.
Ej, jak to się mówi? To się jakoś nazywa.
Bezkolizyjne.
Nie, turbinowe chyba.
Jakie?
Turbinowe.
Turbinowe.
Jadę do ciebie.
Ania się zestresowała, bo jej na skrzyżowaniu nie umie odpalić, tak?
Uwaga. No bo mi zgasł ten KTM, tobie zresztą też gaz. I chciałam odpalić drugim razem, no to się zdarzy, nie? A tu nic. No i kurde, na środku skrzyżowania.
No tak.
Gdzie my jedziemy? W prawo?
Trzeci zjazd, w lewo. Wjeżdżamy na eskę, Aniu.
Ty mi nic nie mówisz, ja jadę na prawo.
No ale ty masz jechać za mną, to ja nie muszę nic mówić przecież. Jesteś, jesteś.
Mamy pierwszeństwo.
Tak. Mamy pierwszeństwo.
Tu też.
Tutaj teoretycznie też.
Ale wolę się spytać.
No i teraz mamy 21 km prosto. Nie wiem, czy to widzicie, mam nadzieję, że to widzicie, bo jest to dosyć malutkie. Więc nie wiem, czy ta kamera to dobrze odda, ale ja mam wrażenia bardzo pozytywne, jeżeli chodzi o to. Także wybór pozostawiam wam, nazywa się to Beeline Moto 2. Dam wam też jakieś linki w opisie pod tym filmem, więc jakby ktoś był zainteresowany takim fajnym urządzeniem, to zapraszam. Tak, Aniu?
Tak.
<laughs>
A jak długo jedziemy tą łezką?
20 kilometrów.
A, to dużo, to można wyprzedzać.
Nie wiem, czy tam radę. Czekaj.
Dasz radę. Ten kask mi strasznie wieje.
<laughs> Ej, uciekasz mi, ja nie umiem szybciej.
Sorry, już zwalniam.
Ja pojadę lewą stroną koło ciebie, a ty staraj się jechać z taką prędkością jak ja.
No chodź.
No, to dawaj.
Co tam?
Dobrze, a co tam?
Dobrze. Jestem z siebie zadowolona.
No ja też jestem zadowolony. Możemy się zamienić z powrotem, jak już wjedziemy na... Jak Piaski przejedziemy i pojedziemy tam w swoim kierunku.
Jak nie zgaśnie, to tak.
No, powinno być dobrze już.